Czasami tak jest, że po prostu nie chcą. Możemy sobie tu rzucać, kombinować, a oni mają w dupie. Jest. Jest ryba i to ładna. <laughs> W końcu. W końcu. Siemanko, witam Was dzisiaj. Oczywiście za mną bellyboat, a przede mną, muszę Wam to pokazać, po prostu coś pięknego. Jestem w miejscu, w którym byłem kilka lat temu, ale łowiłem z drugiej strony. Jest tylko jedno dojście do tego jeziora. Nie ma tu możliwości łowienia innego niż ze środka pływającego, ponieważ jest to wszystko porośnięte trzciną. Nie ma się tu jak dostać, ale jeżdżąc sobie paluszkiem po mapie, udało mi się takie oto piękności cudo znaleźć. Okazuje się, że jest z jednej strony dostęp, tylko spytałem grzecznie farmera, czy mogę sobie tutaj wjechać. Oczywiście pozwolił, nie ma problemu. Kapitalne miejsce. Poza tym farmer mi powiedział, że nikt tutaj nie łowi, nie widzi tutaj wędkarzy. Co prawda jest tu jakaś łódeczka, nie wiem, może jego. I powiedział, że jest tu mnóstwo szczupaka. Ja kiedyś, mówię, byłem tutaj, ale niestety tam pan z, z przeciwnej strony, gdzieś tam było też jedno takie małe miejsce, z którego można było łowić. Niestety farmer, czy tam właściciel tego miejsca powiedział, żebyśmy się spakowali i sobie poszli, że nie pozwala na jego terenie przebywać. No i odpuściłem sobie, nie byłem tu dobre cztery pięć lat, także liczę, że przez te pięć lat na pewno szczupaki urosły tutaj, tym bardziej jeszcze, że tak jak mówię, nie ma tu nikogo, a farmer też mi powiedział, że jest to mnóstwo, mnóstwo szczupaka. E, jedyna rzecz, która może będzie mnie martwiła, to to, że nie wiem, czy wy to widzicie, ale wam później może pokażę, jest bardzo czysta woda. Jakieś chmurki nachodzą, więc też na wiaterek, że się ruszy, e, więc może na pewno mi pomoże w dzisiejszych zmaganiach. Dobra, nie przedłużam, siadam na mojego belly boata i lecę, lecę, lecę. Powiem wam tak, przejrzystość wody tu jest taka, że ja nawet echa nie będę potrzebował. Po prostu, bo widzę wszystko, kurwa, w polarach. Pode mną jest dwa metry, a ja widzę normalnie dno. Wypływam z miejscóweczki ze slipu. Jest przepiękna miejscówka. Kurde, aż jestem pod wrażeniem. Woda jest bardzo przejrzysta i już widzę, że tu jest mnóstwo ryb. O, jest okoń. Jest okoń i to ładny. Ładna ryba. Albo taki waleczny, albo taki ładny. Na sto procent to jest okoń.
sto procent to jest okoń. Mam, mam, mam delikatny kij. pięć gram. No i pięknie. I pięknie, jestem już happy. Jestem już happy. Ach, pięknie, okoń. Ale. <laughs> Super, ale jestem happy. Siedzi w końcu. Siedzi w końcu. Nie jest duża ryba. Tam jest szczupaczek. W końcu. W końcu, w końcu. Przywalił. Chodź. Jakiś szczupak w końcu. O, jest i taki mały. Goguś. Taki mały. Jakiś taki pokręcony. Widzicie? Co ci się, kolego? Gumę walnął. Co cię tam? Coś cię przetrąciło? No i już. Quick. Quick release. Oczywiście szatizik. Dobra. Jadę dalej. No jednego szczupaczka i dwa okonki, no to kurde, trochę słabo. <laughs> Jak na jezioro, na którym nikt nie łowi. Może tu nie ma ryb? <laughs> Czasami tak jest, że po prostu nie chcą. Możemy sobie tu rzucać, kombinować, a one mają w dupie. Jest. Jest ryba i to ładna. <laughs> W końcu. W końcu.
To ładna ryba przywalił. W ila. Ładna ryba. Aha. Ale ciągnie. O, to będzie fajna ryba. Będzie fajna ryba. Jak to będzie meter, to po prostu będzie gitara. Aha. Ładna ryba. Ale przywalił jak wściekły. No padał. Ej, ale jedzie. Co to jest? Ładna ryba, piękna. No, warto było czekać. Chodź, koleżko. Chodź, niech cię tu zobaczę. Chodź tu. Ale, ale daje czadu. Nie wyskakuj mi tylko. Idzie do powierzchni. Ładna ryba. O, ale, ale to było piękne. Piękna ryba. Chyba sto ponad. Piękna, silna ryba. Jeszcze zaczął wiatr, ten deszcz padać. O, o, patrz tu, koleżanko. Deszcz padać zaczął. Aha. Chodź tu, chodź tu do mnie. Dobra. Jeszcze nie gotowe. Jeszcze nie gotowe. Dobra, chodź tu. Chodź tu, koleżanko. Bo...
Ale silna, silna łajza. Dobra, chodź tu do mnie. Przetrę kamerę. Jest. Jest pięknie. Jest moja, jest moja. Dobra, już wam pokazuję rybeczkę. Nic się nie działo na tym jeziorku, ale tak, tak jak myślałem, że wpadnie piękna mama. sto siedem centymetrów. sto siedem centymetrów. Piękny szczupak, ale gruby po prostu. Zaraz go jeszcze zważę. Piękna mama. sto siedem. <laughs> Nieźle. Niezłe. Ząbki ma. Puściłem rybeczkę, jak widzicie, stoi tutaj, zaparkowała. Czasami ryby po prostu muszą odpocząć sobie. Nic jej nie jest. Stoi sobie między, między zielem. Zaparkowane sto siedem. Nie będę jej tu stresował. Czasami widziałem Irlandczycy, jak wypuszczają ryby, jak łowią na trupka, to po prostu ryba odpływa kawałek i stoi, staje w takim zielu sobie. No i tam odpoczywa oczywiście po walce. Tym bardziej, że woda jest ciepła. Trochę tlenu jest mniej. A tutaj, tutaj jest chłodniejsza woda, także niech się dotleni, odpłynie sobie, nic jej nie jest. Nie przewraca się, nie wywraca się, także jest ok. Dobra, a ja lecę na beli i może jeszcze coś uda się złowić. Jeszcze kilka rzutów muszę zrobić i będę się zbierał pomału. Jest godzina, sporo godzin już spędziłem. szósta trzydzieści, więc kilka rzutów jeszcze zrobię. Znaczy, będę łowił, dopóki nie dopłynę do brzegu tymi większymi przynętami. No niestety nic się nie dzieje. Nie jest ta ryba dzisiaj zbyt aktywna, a wiem, że tu są ryby. Na pewno są tutaj ryby, tylko nie są po prostu aktywne. Woda jest bardzo prześwietlona, jak widzicie. Mam dużo słońca.
No i ten szczupak jednak jest ostrożny, pomimo tego, że jest jakaś fala, to nie chce brać. To jest miejsce, w którym rzadko kto jest, rzadko kto tutaj łowi, praktycznie nikogo nie ma. Jest dostęp tylko z jednego miejsca, z brzegu, żeby łowić, a tak to tylko, a tak to tylko, proszę ja was, z jakiegoś środka pływającego, typu kajak albo jakaś łódź, którą może ktoś tu w jakiś sposób jeepem albo traktorem dowiezie, bo nie ma możliwości mm, zwodowania w inny sposób. Aha, miejsce do wodowania też jest bardzo trudne. Kończę dzisiaj, więc krótkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Nie działo się zbyt wiele. Filmik będzie <laughs> krótki, bo wpadły tylko trzy ryby, aczkolwiek będzie filmik, no i ta trzecia ryba naprawdę e, zacna, jak widzieliście, sto siedem centymetrów. Jak najbardziej cieszy się mordka. Jak widać, udał się mój wypad i najpierw szukaniem palcem po mapie miejsca, w którym mógłbym się zwodować bellyboatem, dlatego też polecam bellyboata, bo to jest naprawdę fajna, fajna rzecz, fajna sprawa. Można spokojnie zapakować to do jakiegoś nawet małego samochodziku, napompować nad, nad rzeką czy nad jeziorem i sobie po prostu popływać, no i połowić. I właśnie w takich trudno dostępnych miejscach. <laughs> Coś wam pokażę, bo łowiłem jeszcze godzinę, a pa jakoś tutaj dalej stoi. Hej. Hej. <laughs> Nie było mnie z godziny. Ale to stoi dalej. Odpoczywa. <laughs> Ale jaja. Ale jaja. Co tam? Już odpoczęłaś? Koleżanko. <laughs> Nie było mnie z godzinę. Gdzie ona poszła? Zaraz majtnie ogonem. I sobie stoi. Hej. O, poszła teraz. Patrzcie. <laughs> Odpoczęła. Była w tych trzcinach. Nie było mnie z godziny, z półtorej godziny. Cały czas to stała w tym miejscu. Kapitalnie. Gdzie jest? Gdzie jest? Już poszedł gdzieś. Poszła gdzieś.
<laughs> Nie widzę już jej. <laughs> No i jak widzieliście, tak zostawiłem tą rybę, chociaż nie, nie spodziewałem się, że będzie w tym miejscu aż tak długo. E, nie było mnie chyba z półtorej godziny, może nawet lepiej. E, a ona sobie nadal tutaj stała, dotknąłem ją tylko i sobie spokojnie, swoją gracją i wdziękiem piękna sto siódemeczka odpłynęła. A ja pakuję się do domu i lecę. Dzięki za obejrzenie filmiku, łapeczka oczywiście. Ja się z wami żegnam i lecę, lecę do domku. Trzymajcie się, do następnego, cześć.
Make you change.